To moja specjalność. Nawet nie macie co liczyć, że mnie pokonacie. Nikt nie potrafi zrobić naleśników lepiej niż ja. Nadszedł czas, aby zrobić ciasto. Babciu, myślisz, że ja nie umiem robić ciasta? Umiem. Trzeba tylko wrzucić wszystko do jednej głębokiej miski. Ach, nie szkodzi, dorzucę jeszcze kilka jajek. No i mamy to. Świetnie. Po co sobie zadawać tyle trudu? Przecież jest mikser. Pomoże mi dobrze wymieszać ciasto. Wow, nie wiedziałam, że jest taki szybki. Jak mam go teraz wyjąć z tego ciasta? Dobra, mam to gdzieś. Co za głupie urządzenie. Suzy, bardzo szybko się poddałaś, a mnie zostało tylko usmażyć naleśniki. Zaczynam od pierwszej porcji. Super! Co za aromat!
Wow!
Uważam, że robię to po mistrzowsku. I na koniec troszeczkę masła. Ups, przypadkowo cię ubrudziłem. Patrzcie, już